Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w tej niecodziennej formie realizacji pierwszego projektu z przedmiotu ochrona przyrody w tych niecodziennych czasach. Teraz Państwo mają okazję mnie widzieć, lecz za chwilę to <laughs> ulegnie zmianie, ponieważ chciałem, aby wydawać się Państwu, <laughs> przynajmniej wydawać się Państwu bardziej autentyczny w tym, co mówię, żeby Państwo mogli mnie na chwilę zobaczyć. Ale spokojnie już przechodzimy do części właściwej, czyli do naszej prezentacji. Tak. Nasza prezentacja będzie dotyczyć czynnej ochrony nietoperzy na terenie Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego. Projekt ten jest w dalszym ciągu realizowany, ponieważ on nie został zakończony przez Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych. Obszarem działań jest leśnictwo Ceranów w Nadleśnictwie Sokołów. I są to rodzinne strony naszej koleżanki z grupy. Zgodnie z informacjami, które udało nam się odnaleźć w Biuletynie Informacji Prasowej, publicznej, przepraszam, prace są realizowane od roku 2015, lecz planowany termin zakończenia prac nie został jeszcze ustalony. Tutaj możemy znaleźć mapę poglądową, na której pozwoliliśmy sobie zaznaczyć lokalizację budek ochronnych, ponieważ tak naprawdę nasza prezentacja oraz cały projekt dotyczy rozwieszenia budek, które nietoperze mogą kolonizować. Przedmiotem działań. Przedmiotem działań są 16 gatunków nietoperzy z rodzin podkowcowatych i mroczkowatych. Jest to dosyć spora liczba, zważywszy na to, że w Polsce występuje potencjalnie 25 gatunków występujących na terenie Polski, które są objęte ochroną ścisłą gatunkową. Czyli są to wszystkie gatunki, które w Polsce występują, objęte ochroną. Przyczyny powstawania problemu z populacją nietoperzy. Przyczyny powstawania tego zjawiska, jakim jest stopniowa regresja populacji nietoperzy, wiąże się wraz z urbanizacją i z rozwojem technologicznym, do jakiej doszło na przestrzeni ostatnich dwóch stuleci. Jest to między innymi rozwój w stosowaniu środków owadobójczych, które początkowo nie były tak bardzo selektywne w swoim działaniu i stanowiły zagrożenie dla dosyć dużej liczby kręgowców. Problem pojawił się także wraz ze wzrostem Wraz ze wzrostem tego leśnictwa wysokoprodukcyjnego, jaki występował na przykład na terenie zaboru pruskiego, gdzie nie było mowy tak naprawdę o tym, żeby pozostawiać drzewa dziuplaste czy jakieś, powiedzmy, drzewa o nieprawidłowym pokroju, drzewa chore, co dzisiaj na szczęście w wielofunkcyjnym modelu leśnictwa znajduje swoje miejsce. Wśród ludzi niestety panuje także dosyć atawistyczny lęk przed nietoperzami. Są one uznawane za brudne, za roznoszące choroby, tak jak dzisiaj na przykład możemy usłyszeć w mediach w związku z epidemią koronawirusa. I dochodziło na przestrzeni stuleci do celowego zabijania tych nietoperzy, które było właśnie motywowane strachem i ignorancją, co jest moim zdaniem bardzo złe, ponieważ pomijając już sam fakt, że nietoperze potrafią być bardzo przyjazne i bardzo, bardzo uroczymi zwierzętami, znajdują one swoją niszę w wielu ekosystemach i pełnią w nich bardzo kluczową, bardzo ważną rolę. Warto wspomnieć chociażby o tym, że w ciągu jednej nocy nietoperz potrafi zjeść 2000 komarów. Chęć poprawy losu nietoperzy w Polsce jest bliska przyrodnikom, chociażby wspomnianego na części wykładowej Polskiemu Towarzystwu Przyrodników Salamandra. Ale działania są także podejmowane w strukturach niektórych władz, niektórych parków krajobrazowych. Warto tu wspomnieć o tym, co było motywacją dla Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego, czyli Mazowiecki Park Krajobrazowy, który zdecydował się jako pierwszy założyć podobny system ochrony. Zagrożenie dla nietoperzy. Jest to ubywanie naturalnych kryjówek, starych domów z piwnicami i strychami, burzenie takich miejsc, ale także w trakcie renowacji i prac konserwatorskich często dokonuje się modernizacji w taki sposób, że te zwierzęta nie mają szansy na kolonizację takich miejsc, między innymi poprzez termocieplenia, izolację i tak dalej. Jest coraz mniej starych dziuplastych drzew oraz rozległe monokultury oraz lasy w młodych klasach wieku nie nadają się, nie znajdują tak jakby dużego zastosowania dla kolonizacji nietoperzy.
Prawne aspekty ochrony nietoperzy. Polskie prawo, tak jak i prawo Unii Europejskiej oraz konwencje i ustawy, umowy międzynarodowe, w pewien sposób starają się regulować i poprawić sytuację nietoperzy. Tutaj pozwolę sobie już Państwu nie czytać, jakie są to poszczególne ustawy o ochronie przyrody i o tych nietoperzach, więc mogą sobie Państwo pozwolić na zapauzowanie i przeczytanie tych dokumentów, a ja pozwolę sobie przejść już dalej. Dlaczego warto chronić nietoperze? Tutaj możemy powiedzieć tak jakby o czysto etycznym zagadnieniu, jakim jest prawo do życia <laughs> gatunków na naszej planecie, ale także o roli, w roli tej bioregulacyjnej, o tym, że jeżeli gatunek jakiś występuje w przyrodzie, to na pewno odgrywa w niej rolę i warto jest przynajmniej zachować możliwość bytowania gatunku. Wpływają pozytywnie na gospodarkę i na życie, na taką kulturę życia człowieka, ponieważ zjadają komary, zjadają różnego rodzaju szkodniki, więc są w stanie pomóc człowiekowi. A także przykłady ze świata, jak na przykład to, że nietoperze są odpowiedzialne za przekwitanie, za kwitnięcie i za wzrost owoców, jakim są banany. Wracając do wspomnianego przeze mnie wcześniej Mazowieckiego Parku Krajobrazowego, to on jako ten park przed Parkiem Nadbużańskim zdecydował się na zastosowanie tych budek. Budki dają lepszą możliwość monitorowania liczby przedstawicieli poszczególnych gatunków, a także na dokładniejsze określenie, jakie gatunki w ogóle zasiedlają dany teren. Działania te rozpoczęto w roku 2003-2004. Doszło do zawieszenia pierwszych budek i na przestrzeni lat można było obserwować, że sukcesywnie wraz z upływem czasu budki są kolonizowane oraz dochodzi do zwiększenia poziomu wiedzy na temat tego, jakie są to gatunki. Prace były koordynowane przez doktora habilitowanego profesora Grzegorza Lesińskiego z naszej szkoły. I schrony zostały rozwieszone na terenach leśnych, w większości w borach sosnowych o średnim wieku 60 lat.
Tutaj możemy zaobserwować, jak sytuacja wyglądała na przestrzeni lat, gdzie w roku 2003 nie można było praktycznie w ogóle zaobserwować tych nietoperzy na terenie Mazowieckiego Parku Krajobrazowego, a w roku 2011 no, ta liczba już wynosiła 240 osobników. Oraz stopień zasiedlenia budek, jak można zobaczyć, jak sukcesywnie i może nie dynamicznie, ale właśnie wraz ze stałym stopniem wzrostu następował, ponieważ w roku 2003 jest 0, w 2005 17, a w 2011 jest 239 tych osobników, więc bardzo ładnie postępował ten wzrost. Przebieg realizacji ochrony w Nadbużańskim Parku Krajobrazowym. Na terenie naszego Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego rozwieszono 100 schronów na terenie Nadleśnictwa Sokołów w Leśnictwie Ceranów. Na dzień dzisiejszy nie ma informacji o problemach podczas realizacji założonych działań, więc możemy śmiało zakładać, że takie problemy nie nastąpiły. Tak jak na obrazku są trzymane kciuki, tak jak i my trzymamy kciuki za to, żeby projekt uległ pomyślnemu zakończeniu, ponieważ no, jako że projekt jeszcze nie został ukończony, nie można mówić o tym, żeby jakiekolwiek efekty nastąpiły. Ale władze tak jakby tego parku krajobrazowego oraz badacze spodziewają się podobnych rezultatów, jakie osiągnięto w Mazowieckim Parku Krajobrazowym. Finansowanie. Projekt został dofinansowany przez Wojewódzki Ośrodek Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w donacji w kwocie 8 tysięcy złotych. Swoją pomoc zadeklarowały także Nadleśnictwo Sokołów, lecz ta pomoc skupia się głównie na udostępnieniu miejsca, wyznaczeniu transektów, doprowadzeniu do nadzorowania prac i prawdopodobnie w dalszym okresie nastąpi wsparcie finansowe w dalszych etapach realizacji projektu. Przechodząc do bardzo ważnej części, jaką jest nasza ocena projektu. Realizacja tego programu może przynieść pozytywne skutki dla populacji nietoperzy zlokalizowanej na terenie Nadbużańskiego Parku Krajobrazowego. Nie można tego ukryć, że wszelkie działania, które zostaną podjęte na rzecz ochrony tych nietoperzy, są przez nas widziane jako dobre, ponieważ jest to bardzo istotny temat. Do powyższych wniosków można dojść na podstawie podobnego projektu zrealizowanego przez Mazowiecki Park Krajobrazowy.
Dodatkowo prowadzenie takich działań skutkuje pośrednio polepszeniem stanu wiedzy okolicznej ludności odnośnie ważnej roli, jaką nietoperze odgrywają w ekosystemie. Tak, ponieważ realizacja tego programu, gdy ludzie dowiedzą się, że taki program jest realizowany, są w stanie być może nawet z własnej wiedzy i z własnej woli lepiej dowiedzieć się, dlaczego ten problem jest ważny, dlaczego ktoś wydaje na to pieniądze, dlaczego ktoś się stara, żeby ta sytuacja uległa polepszeniu. Więc uważam, że to jest jeden z takich pośrednich benefitów tego projektu. Innym wymiernym skutkiem prowadzonej akcji może być stwierdzenie faktycznej liczby gatunków nietoperzy. Wszelka wiedza zdobywana o tym, co zamieszkuje nasze lasy i w jakiej ilości, jest bardzo ważna z punktu widzenia badawczego i z punktu widzenia monitorowania stanu lasów oraz populacji gatunków, ponieważ będziemy mogli w czasie odnieść się do tego, jak sytuacja wyglądała kiedyś, a jak wygląda dziś. Podaję Państwu źródło informacji i tym uroczym akcentem chciałbym serdecznie Państwu podziękować oraz życzyć zdrowia. Pozdrawiam. Dziękuję za możliwość prezentowania.